Z nami już teraz jest pani Małgorzata Tomczuk, synoptyk i meteorolog IMGW. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Na początek pozwoli pani, że wypowiem chyba pytanie, które wszystkim nam teraz ciśnie się na usta. Proszę powiedzieć, jaka będzie pogoda w tę majówkę?
Przed nami będzie wiele różnych <laughs> wariantów pogody. Będą bardzo duże zmiany, będzie taka dynamiczna pogoda. Będą napływały fale powietrza chłodnego i ciepłego na zmianę, opady deszczu i okresy ze słońcem. I jeszcze na dodatek w każdej części Polski w czasie tych wolnych dni ta pogoda będzie inna. Nie można powiedzieć, że będzie jakaś stabilna, że można byłoby sobie wybrać którąś część Polski jako tą najlepszą.
Dobrze, rozumiem, czyli w takim razie musimy przygotować się na scenariusz, gdzie na przykład rano bierzemy ze sobą kurtkę, bo jest zimno, potem w ciągu dnia jej nie potrzebujemy, bo się ociepliło, ale za to wieczorem znowu będzie ona nam prawdopodobnie potrzebna.
Będą raczej chłodne noce, więc rano będzie chłodno, wieczorem będzie chłodno. Natomiast w ciągu dnia wszystko będzie zależało od ilości chmur, od dopływu słońca. Właśnie nawet przy takim chłodniejszym powietrzu, jeżeli słońce już świeci, jest taka pora roku, że dni są długie, noce krótkie, to już jest duże odczucie ciepła.
Mówi pani ciepło, ale ja w takim razie pozwolę sobie dopytać, czy to będzie 10, 15, czy może na przykład aż 20 stopni, tak jak niedawno pokazywały termometry.
Tych dwudziestek to bym się za bardzo nie spodziewała. Według przygotowanej dzisiaj prognozy <laughs> mamy tylko jeden dzień z temperaturami około 20 stopni, to na południowym wschodzie Polski. Natomiast będą przeważały temperatury rzędu 12-15 stopni, no 16-18, tak jak mówię, przy większym dopływie słońca. I te najcieplejsze regiony to będzie południe i zachód Polski, tak dosyć tradycyjnie.
Wspominała pani o tym, że prawdopodobnie będzie w Polsce padać, ale ja chciałbym to trochę bardziej uściślić. Czy to jest tak, że cała Polska będzie objęta tym obszarem, gdzie będą mogły być opady, czy jednak mówimy tylko o części naszego kraju?
Każdy dzień będzie inny i w zasadzie chyba trudno znaleźć miejsce w Polsce, gdzie te opady w ogóle nie wystąpią, także w całej Polsce, tylko każdego dnia inaczej.
Rozumiem, ale mówimy tutaj o tym, że będzie padało przez cały dzień, czy to raczej będą przelotne opady?
Raczej to będą przelotne opady. Sobota szykuje się dosyć pochmurna i deszczowa, z wyjątkiem krańców północno-wschodnich. Tam na północny wschód najpóźniej dotrą opady deszczu. Później w niedzielę też będzie popadywać i kolejny taki nieprzyjemny dzień, kiedy znowu odczujemy duże ochłodzenie, to będzie wtorek i później środa.
A proszę powiedzieć, jak będzie wyglądała sytuacja, jeżeli chodzi o wiatr? Czy musimy nastawić się na to, że będzie wiało, czy z tych złych wiadomości to skończy się na tym, że ma padać?
Mamy nadzieję, że nie będzie nas gnębił silniejszy wiatr. Nie przewidujemy jakichś huraganowych niżów, nic takiego strasznego. Także miejmy nadzieję, że przynajmniej co do wiatru prognoza się sprawdzi i nie będzie nam utrudniał życia.
Rozumiem. No wychodzi na to, że ta majówka prawdopodobnie nie uraczy nas jakąś piękną pogodą, taką, którą wszyscy chcielibyśmy zobaczyć, ale proszę powiedzieć, bo może dalsza część maja będzie po prostu ładniejsza, może ta pogoda wtedy będzie lepsza.
Przygotowaliśmy prognozę do czwartku. Mamy taki system, że dokładna prognoza, już taka szczegółowa, jest przygotowywana na tydzień. Jak spojrzymy na kolejne dni, to nasza prognoza jest obarczona coraz większym błędem i niestety te kolejne dni zapowiadają się z jeszcze dalszym ochłodzeniem. Na czwartek i piątek niewykluczone są nawet opady deszczu ze śniegiem na północy kraju.
Deszcz ze śniegiem w maju?
Deszcz ze śniegiem na północy kraju jest możliwy pod koniec tygodnia, przyszłego tygodnia. W górach cały czas mamy zimę, jest dużo śniegu, zwłaszcza w Tatrach i tam jeszcze troszeczkę śniegu przybędzie, a gdyby się sprawdziła ta prognoza o ochłodzeniu w drugiej części przyszłego tygodnia, to tam jeszcze by dopadało śniegu.
Dobrze, to ja w takim razie na sam koniec, może trochę na przekór tego, że wcześniej mówiliśmy o deszczu, o wietrze, o tym, że nie będzie za ciepło. Ciepło chciałem się pożegnać i bardzo Pani podziękować za tę rozmowę.
Dziękuję bardzo i też ciepło Państwa żegnam.